Jestem w parku Cheverny i w tej chwili filmuję oranżerię. I piękny park. Te filiżanki zachęcają do wstąpienia do kawiarni. Trzymaj tak. Trzymaj tak. Tylko trzymaj. I na mnie.
Park i czernią.
No. To idziemy.
Wchodzę w tej chwili do oranżerii. Wchodzę do środka. Wszędzie pełno kwiatów. Można sobie tutaj napić się kawy. Bardzo piękny wystrój. I co tu w tej oranżerii można zobaczyć? A nie, to w tej chwili już jest tylko kawiarnia. Myślałem, że jeszcze jakieś rośliny. Niestety, rośliny to tylko ozdoba. Tylko ozdoba. Ale można się tutaj napić kawy. Wszędzie jest tylko miejsce do posiedzenia. Proszę Państwa, zauważyć, gdzie byłem? W Cheverny. I piękny kominek w Cheverny. Obrazy. Aras. I to wszystko jest w Cheverny. Uliczki miasteczka.